To już niemal pewniak, że Valve wypuści co najmniej nowe mapy na dziesięciolecie C S G O. Wszystkie aktualne mapy, które wleciały dwudziestego pierwszego lutego jako te, które pozwalają nam zagrać turniejowego lub skrzydłowego, czyli Iris, Climb, Crete i Hive, pojawiły się na workshopie jako mapy do wstecznej kompatybilności, co znaczy najprawdopodobniej, że niedługo zostaną usunięte z grupy rezerwowej. A to zaś znaczy, iż Valve uniemożliwi granie na nich w systemie rankingowym. Niemal pewniakiem jest, że w przyszłym update'cie pojawi się de_tuscan jako grywalna mapa, czyli jedna z najpopularniejszych map z C S A jeden sześć. Ja się z tego powodu mega cieszę, choć w komentarzach u mnie na kanale nie brakuje z tego powodu negatywnych komentarzy. O, a poza tym w końcu mogę odpowiedzieć widzowi na jego pytanie. Po zaledwie czterech latach. A no i jeszcze twórcy testowali The Prime'a, czyli jedną z ładniejszych map w C S G O, ale o tym więcej mówię w odcinku, który jest po prawej na górze. Może jestem zbytnim optymistą, ale nadal liczę, że Valve wrzuci na dziesięciolecie coś większego niż tylko mapy i naklejki. Nie oszukujmy się, taki event trafia się co dziesięć lat, więc naprawdę liczę chociaż na betę Source'a dwa do C S G O, jak było to z Dotą dwójką, choć raczej się przeliczę. Chociaż jak tak grubiej się nad tym zastanowić, to pamiętajmy, że twórcy testowali również w swojej deweloperskiej wersji mapy na Source'a dwa, więc jakaś tam szansa jest. Swoją drogą mówię o tym w odcinku po prawej na górze. Możecie sobie w niego kliknąć, jeżeli chcecie. Pytanie do ciebie, co chciałbyś zobaczyć na dziesięciolecie C S G O? Napisz w komentarzu. Zapraszam na Discorda i widzimy się w następnym odcinku. Elo!